Hej, sorry, jeśli będzie coś nie tak z głosem. Robię to o trzeciej w nocy, ogólnie to jest aktorstwo głosowe, będę wszystko to tłumaczyć z ruskiego, jeśli co. I tak, klasa, proszę uwagi. Chcę wam przedstawić nowego ucznia waszej klasy. Mam nadzieję, że znajdziecie wspólny język. A teraz przedstaw się klasie. Mam na imię Alex, siedemnaście lat. I tak, Alex, usiądź koło Grace. Po lekcji. Hej, może poznamy się? Dobrze, ja nie jestem przeciwko. No ty na pewno wiesz, mam na imię Alex. Odejdź od niej. Wow, tylko pierwszy dzień, a na mnie już z pięściami. Sorry, pomyliłam się. A kto ma być na moim miejscu? Po prostu w klasie u nas jest trójka, która bije wszystkich, kto im się nie podoba. Grace jest cichą dziewczynką, oni zaczęli ją zaczepiać. No może wtedy zaprzyjaźnimy się? Ja nie jestem przeciwko. Dobrze, mam na imię Kevin, osiemnaście lat. Miło mi cię poznać. Po lekcjach. Co ty robisz? Wow, jesteś taka słodka. Tobie bardzo pasuje. Dzie- dzięki. Ej, ciebie przepraszam nie uczyli? Alex, lepiej nie zaczepiaj go. O, kogo ja widzę? Cicha dziewczynka naszej klasy. Może przestanie się zaczepiać? Co nowego obrońcę sobie znalazłaś? Alex, chodźmy lepiej do domu. Dobrze, idź stąd pierwsza. A ty ciekawy. Odpuść mnie, debilu. Dobrze, u mnie dla ciebie jest oferta. Ja ją nie dotykam. W zamiast będziemy z sobą przyjaciółmi. Boże, ja już pomyślałam, że tobie będzie potrzebne moje ciało. No tak co natomiast mojej oferty? Ja myślę, jutro powiem. Na następny dzień.
U ciebie taki nawyk brać wszystkich za talię? Nie, u mnie tylko z tobą takie. No jak pomyślałeś? Dobrze, no ty obiecałeś nie dotykać Grace. Dobrze, ja obiecuję, że nawet ją palcem nie dotknę, nigdy. No ja idę. Ej, gdzie idziesz? Poczekaj! Ślepy jesteś! Trz. Nie krzycz, nie lubię hałas. Nie, tobie pieniądze pożycz, żebyś kupił przynajmniej e, muskury. Po lekcjach. Już, już odprowadziłeś mnie tutaj do domu. W ogóle ja do ciebie na nocowankę. Cześć mama, ja w domu. Cześć synek, jak w szkole? <coughs> Mama, wszystko dobrze? Tak, wszystko dobrze. Poza tym widzę, że nowego przyjaciela przywiodłeś. Dzień dobry, mam na imię Dustin. Miło mi cię poznać, mam nadzieję, że zadbasz o moim synie. Mama, przestań! Dlaczego przyszłaś do mnie z nocowanką? Przyjaciele tak nie robią? Alex, Dustin, wszystko gotowe, chodźcie jeść. Jeśli, jeśli chciałbyś mnie tak pocałować, to powiedziałbyś mi. Debil. Przyjemnego leżenia na podłodze. W jakim sensie? Mi nie wolno spać na podłodze, u mnie plecy są bolące. Ja już śpię. Rankiem. Alex, Dustin, wstawajcie ósma rano. W szkole dziewiąta rano. My za ciebie się spóźniliśmy. A wy co stoicie? Klasa zamknięta, czy co? Po prostu spóźniliśmy się i nie wiemy, co robić. Jesteście głupi, nam na drugą lekcję. On stał dużo czasu być z nowym, a nie z nami.
Mam pomysł.
Gdzie jest Grace?
P- proszę, przestańcie.
Grace, jesteś w porządku?
Nie bój się, wszystko okej.
Może przestaniecie ją zaczepiać, ona wam nic nie zrobiła. Przepraszam, my więcej tak nie będziemy robić.
Alex! Zamknij się, głupia kura. Tylko spróbuj kogoś zawołać na pomoc. Alex, Alex, ty w porządku? Poczekaj, zaraz zawołam kogoś.
No i gdzie wszyscy?
Dustin, pomóż, Aleksy zamknęli w składziku.
Głównie być spokojnym i oddychać głęboko. Uspokój się i patrz mi w oczy.
Alex, ja tak się martwiłam za ciebie.
Głupiutka, ty na siebie popatrz, u ciebie krew. Chodź lepiej do pielęgniarki. Wieczorem.
Dziękuję, że odprowadziliście mnie do doma.
Nie ma za co.
Powodzenia w drodze do domu. Pa!
No, idziemy do domu. Znowu wzięłeś mnie za talię. Chciałam spytać, co dla ciebie znaczył tamten pocałunek? No, ty chciałeś mnie uspokoić. Ten pocałunek dużo znaczy. To znaczy, że ty mi się podobasz. Przepraszam, no. Nie mogę być z tobą. Synek, no jak tam w szkole? U mnie wszystko dobrze. No, wykładaj, co u ciebie się tam stało? Mi dzisiaj przyznali się w miłości. To jest przecież dobrze. Tobie podoba się ten człowiek? Tak, może on mi się podoba, no. Ja się boję, że znowu mi rozbiją serce.
Miły, ja myślę, że temu człowieku można ufać. Dlatego, że Dustin mi się zrazu spodobał, on miły chłopak. Miły, ja widziałam, jak on na ciebie patrzy. Na niego można liczyć. Tym bardziej, kto będzie dbał za tobą po mojej śmierci. Dzięki, mama, kocham cię. Na następny dzień.
Ty szukasz Dustina? A dawaj poszpiegujemy za nim.
Tak co ty chciałaś ode mnie? Ja chcę ci powiedzieć, że ty mi się podobasz. Co tobie jest ode mnie potrzebne? Ja kocham ciebie, kocham, kocham, kocham. Synek, tylko nie umieraj. Mama, to jest tylko przeziębienie, uspokój się. Kochanie, nie umieraj. Czy jesteś tylko z prysznica? W tej chwili to jest teraz nieważne. Odejdźcie ode mnie wszyscy. Alex, idę do sklepu po artykuły spożywcze. Więc Dustin popilnuje ciebie. Nijakich pocałunków, dopóki jestem chory. Ja pójdę, przyniosę tobie wody. Nie idź. Wtedy pocałuj mnie. Ty w ogóle nie masz sumienia, ja ledwie jak wstaję. Dobra, ja ci pomogę. Odpuść mnie. Jaki on jest słodki. Halo, mama, coś się stało? Co, ty mnie zostawisz z tym zwierzęciem? Przestań już, spotkam się z tobą, zrozumiałaś? Pa. Dlaczego wyszłaś na dwór? Na dworze zimno, a ty jeszcze jesteś chory.
A z kim ty gadałeś? Z przyjacielem mam się spotkać jutro. Mama poszła do przyjaciółki, więc jej nie będzie w domu. Mnie głowa boli, więc ja pójdę spać. Mi teraz trzeba pojechać do domu, więc na dobranoc. Na kolejny dzień.
A gdzie Dustin?
On powiedział, że pilnie musi się spotkać z przyjacielem.
Jakoś to wszystko dziwnie. Może poszpiegujemy ich?
Ty myślisz, że w tym stroju nas nie zobaczą?
Oczywiście zobaczą, jeśli będziesz tak nadal krzyczeć. O, o, ona jego dotknęła. Chłopaki, nie spać, oni już idą. Posiedzimy tutaj dziesięć minut i oni wyjdą.
Dwie godziny później.
Alex, nie nakręcaj się, bo my nie wiemy. A jeśli to jest jego siostra?
Wieczorem. Halo, mama, kiedy będziesz?
Dzień dobry, chcemy wam powiedzieć, że wasza matka trafiła do szpitalu.
Młody człowiek, tutaj nie wolno chodzić.
Mamo, mama, obudź się. Powiedzcie, moja mama się obudzi?
Przepraszam, twoja mama jest w śpiączce. Jej zostało minimum tydzień.
Alex, co z Mirandą?
Po- powiedzieli, że jej został tydzień. Cześć, mamo, to nasz pierwszy dzień.
Dzisiaj tata zrobił tobie koncert, no u niego coś trzasnęło w plecach. Dlatego musiałam zawołać Emilię. No kiedy ona zobaczyła ten bałagan, co my zrobiliśmy z tatą, to ona na nas nakrzyczała. Na kolejny dzień ja powiedziałam tacie, że jestem gejem i u mnie jest chłopak. Mamo, tobie było trzeba zobaczyć tę twarz w ten moment. Na trzeci dzień zamówiliśmy niezdrowe jedzenie. No, Emilia złapała nas na gorącym uczynku. Potem zaczęliśmy więcej czasu spędzać z Emilią. Mam nadzieję, że tata z nią się ożeni w przyszłości. No ty, mama, i tak byłaś lepsza. I wszystkie kolejne dni były wesołe.
I jeszcze Emilia przyprowadziła psa. No jedno się nie zmieniło. Tata nadal boi się psów. Potem my się bawiliśmy w piratów. I w przedostatni dzień my chcieliśmy przypomnieć wszystkie momenty związane z tobą. No ten dzień nastąpił. Ten dzień ja niezbyt pamiętam, no pamiętam, że powiedzieliśmy z tatą, że kochamy cię. I ja podeszłam i powiedziałam tobie jedną rzecz, mam nadzieję, że ty usłyszałaś. Potem tata powiedział, że można zaczynać. Dalej Emilia mówiła pro jakiś proces odłączenia, no ja nie słuchałem. Ja miałam nadzieję, że zaraz westchniesz powietrza, no tego się nie stało. No potem Emilia powiedziała datę śmierci, ja nadal pamiętam tę cyfrę, osiemnasta trzydzieści. Przepraszam, mamo, jeśli zrobiłam tobie krzywdę. Ja kocham ciebie całą duszą. Dziękuję, że byłeś moją mamą. Gdzie ty byłeś? Ja za tobą tęskniłem. Mama umarła. Współczuję. Wszystko jest w porządku, bo mam ciebie. Już wystarczy dotykać moje uszy. I ja chcę ci kogoś przedstawić, więc nie spóźniaj się. Ja przyszłem. I ja chciałam tobie przedstawić swoją siostrę. Przyjemnie mi cię poznać. Mam na imię Elizabeth. Tak ona jest naprawdę twoją siostrą. Nazywam się Alex. Może ty już się odczepisz od niego? Idź ty, tym bardziej Alex nie jest przeciwko. No i przytulajcie się dalej. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli będzie druga część, ja zrobię, to miało być przy nowym roku, więc wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. Mam nadzieję, że wam się spodobało, więc żegnam się z wami. Do zobaczenia!